Dzisiaj będziemy sobie mówić dalej o spółkach i na warsztat sobie bierzemy dzisiaj spółki kapitałowe. Przypominam Wam tą grafikę o formach organizacyjno-prawnych. My dzisiaj jesteśmy tutaj, mówimy o spółkach kapitałowych, ale też wspomnimy sobie o spółkach, które są regulowane przez kodeks cywilny, czyli o spółce cywilnej i jednoosobowej działalności gospodarczej. Jeżeli chodzi o spółki kapitałowe. W spółkach kapitałowych, tak jak już wspominałam wcześniej, najważniejszym elementem majątku, najważniejszym elementem spółki jest majątek, czyli kapitał. Majątek spółki kapitałowej jest zupełnie tak naprawdę niezależny od pieniędzy wspólników. Zasadniczą różnicą, która odróżnia spółkę kapitałową od spółki osobowej, jest to, że spółka kapitałowa ma osobowość prawną. Dzięki temu jako odrębny, odrębny podmiot samodzielnie ponosi odpowiedzialność za zobowiązania. Mamy dwa najpopularniejsze rodzaje spółek kapitałowych, czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, czyli skrót spółka z o o oraz spółka akcyjna. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, czyli tą, którą mamy przed sobą, to jest zdecydowanie najbardziej popularny i powszechny rodzaj spółki kapitałowej. Ten rodzaj spółki może być utworzony już przez w zasadzie jeden podmiot gospodarczy. Oczywiście może być ich więcej. W tym przypadku za zobowiązania spółki nie odpowiadają jej tak jakby współczłonkowie, a w przypadku egzekucji wierzyciel ma prawo pobrać należności jedynie z majątku spółki, który jest określony wysokością kapitału zakładowego, czyli za zobowiązania spółki współczłonkowie nie odpowiadają majątkiem osobistym. Umowa między wspólnikami w przypadku spółki z o o musi być sporządzona w formie aktu notarialnego, dlatego też koszty ym, założenia tej spółki są wyższe niż w przypadku innych spółek. Żeby rozpocząć działalność jako spółka z o o, to oczywiście trzeba najpierw spółkę zarejestrować w Krajowym Rejestrze Sądowym i musimy wnieść kapitał. Kapitał może, nie, nie może być mniejszy niż pięć tysięcy złotych, to jest bardzo ważna kwota i to trzeba zapamiętać. Spółka z o o jest osobą prawną i dlatego też potrzebna jest w przypadku jej działalności prowadzenie pełnej księgowości. Tutaj w tej spółce mamy do czynienia z zarządem, który ma moc podejmowania różnych decyzji. Może na przykład odwołać prezesa, może powołać prezesa. Zarząd jest odpowiedzialny za tak jakby całkowite prowadzenie firmy. Trzeba powiedzieć też, że spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Ze względu na dosyć takie spore obciążenia prawne i finansowe, zazwyczaj dedykowana jest dla dużych albo dla średnich przedsiębiorstw. I Wy pewnie spotkaliście się z takimi nazwami, gdzie tam było dopisane spółka z o o, czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Kolejna spółka kapitałowa, która nas dzisiaj interesuje, to jest spółka akcyjna. Spółka akcyjna jest tak naprawdę jedną z najbardziej złożonych form spółek na rynku polskim. Żeby założyć spółkę, musimy mieć wkład własny, który wynosi minimum sto tysięcy złotych. Oczywiście, tak samo jak w przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, umowę tej spółki sporządzamy w formie aktu notarialnego pod rygorem nieważności. Jeżeli tego nie zrobimy, to, to tak naprawdę ta umowa jest nieważna. Spółka wymaga prowadzenia pełnej księgowości. Zarząd spółki, w przypadku tutaj naszej spółki akcyjnej, jest jedynym organem do reprezentowania i prowadzenia spraw spółki. I mamy też taki drugi organ, który, który się nazywa Rada Nadzorcza i on powołuje członków. O co chodzi w ogóle w tej całej spółce akcyjnej? Żeby stać się wspólnikiem spółki, to trzeba zakupić akcję, która jest wyemitowana przez spółkę. Akcje możemy kupić bezpośrednio od spółki, czyli te akcje będą wtedy tak zwane pierwotne, albo możemy nabyć istniejące już, ak- już akcje, na przykład na podstawie umowy sprzedaży i to będzie tak zwane nabycie wtórne. Ten, kto ma akcję, jest wspólnikiem spółki, czyli akcjonariuszem. Wspólnikami spółki akcyjnej są akcjonariusze, którzy posiadają określoną liczbę akcji, które upoważniają do otrzymywania wyznaczonej części dywidendy. Dywidenda to jest, słuchajcie, część zysku. W spółce akcyjnej na koniec roku, znaczy na koniec roku, znaczy w zasadzie no na koniec roku możemy tak powiedzieć, ale możemy też mieć miesięcznie. Na koniec roku mamy zysk. I jakby ten zysk musimy podzielić między akcjonariuszy. I ta część zysku, która przypada nam jako akcjonariuszowi, to jest właśnie dywidenda. Akcjonariuszami spółki mogą być zarówno osoby fizyczne, jak i osoby prawne, czyli osoby fizyczne, czyli tacy zwykli ludzie, i osoby prawne, czyli przedsiębiorstwa. W tym rodzaju spółki akcjonariusze są zwolnieni z odpowiedzialności płacenia własnym majątkiem za zobowiązania w spółki. Czyli jeżeli na przykład spółka popadnie w długi i przyjdzie komornik, to akcjonariusze nie odpowiadają za, swoje, za zobowiązania spółki własnym majątkiem.
Spółka akcyjna jest zalecana tak naprawdę głównie dla wielkich firm, dla dużych korporacji, ze względu na taki swój dosyć skomplikowany charakter prawno-podatkowy. Teraz sobie, słuchajcie, przejdziemy do mm, spółek prawa cywilnego, a tak w zasadzie takich form prawa cywilnego. I pierwszą, o której chciałabym Wam powiedzieć, to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, czyli taki najprostszy rodzaj firmy. Jeżeli macie pana, który do Was przychodzi, żeby Wam, nie wiem, otynkować dom na przykład, to on zazwyczaj jest samozatrudniony, czyli ma jednoosobową działalność gospodarczą. I taka działalność może być założona wyłącznie przez osobę fizyczną. Osoby prawne nie mogą czegoś takiego zrobić. Dzięki temu, że w zasadzie rejestracja i prowadzenie nie są skomplikowane, to to jest najbardziej taka odpowiednia forma działalności dla drobnego biznesu. Do prowadzenia jednoosobowej działalności nie musimy sporządzać żadnych umów, nie jest wymagany minimalny kapitał. Jako przedsiębiorca odpowiadamy całym swoim majątkiem za zobowiązania, za, za zobowiązania, które są um, powstałe w wyniku prowadzenia naszej działalności. Odpowiedzialność, ta uwaga rozciąga się również na małżonka. Oznacza to, że zarówno ten nasz majątek prywatny, jak i ten, który jest wykorzystywany do, wykorzystywany do prowadzenia działalności, są przez ewentualnych wierzycieli traktowane jednakowo, czyli odpowiadamy całym swoim zasobem finansowym, jaki posiadamy. Wszystkie zyski, jakie osiągniemy z prowadzonej działalności, zwiększają od razu nasz prywatny majątek, czyli dochód, który uzyskamy, od razu jakby trafia do naszej kieszeni. Żeby rozpocząć jednoosobową działalność, musimy się zarejestrować w Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej. Żeby się zarejestrować w takim, w takiej instytucji, idziemy po prostu do urzędu gminy i tam wypełniamy druk, który zostanie następnie wysłany właśnie do C I D G. Z chwilą rejestracji do tego C I D G stajemy się przedsiębiorcą, czyli mamy um, obowiązki różnego rodzaju. Na przykład musimy, um, jeżeli wysyłamy korespondencję, to musimy wskazać nazwę swojej firmy, N I P, adres. Jako jednoosobowa działalność właściciel ma wyłączne prawo do reprezentowania swojej działalności. Tylko on może zawierać umowy z dostawcami i odbiorcami, tylko on może wpłacać zaliczki na podatek, czy też rozliczać deklarację podatkową. Oczywiście część z tych rzeczy może zlecić innym osobom, ale tylko i wyłącznie na podstawie pełnomocnictwa.
Jeżeli chodzi o jednoosobową działalność gospodarczą, to ona ma swoje wady i swoje zalety. Jeżeli chodzi o wady, no to taką najbardziej um, istotną wadą jest to, że odpowiadamy za nasze zobowiązania całym swoim majątkiem. Czyli jeżeli cokolwiek nam się nie powiedzie i będziemy mieli długi, bo na przykład zaciągnęliśmy kredyt na prowadzenie naszej działalności, to odpowiadamy wtedy nie tylko majątkiem firmy, ale całkowitym, całym swoim majątkiem. Dodatkowo w przypadku tej jednoosobowej działalności gospodarczej oczywiście musimy odprowadzać składki do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jeżeli chodzi o zalety, no to tak naprawdę nie ma kosztów założenia działalności, tak jak w przypadku spółki akcyjnej czy w przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Nie musimy mieć żadnego kapitału na wejście, czyli tak naprawdę możemy zacząć tylko z tym, co mamy, na przykład z własnymi umiejętnościami, jeżeli jesteśmy, nie wiem, stolarzem. Możemy naszą działalność otwierać, możemy ją zamykać i możemy ją też zawieszać, czyli tak wprowadzić w taki stan, wiecie, jakby hibernacji. Dodatkowo nasz ustawodawca wprowadził coś takiego jak ulgę na start przez sześć miesięcy, czyli przez sześć miesięcy, jeżeli po raz pierwszy otwieramy naszą działalność albo minie sześćdziesiąt miesięcy od zamknięcia naszej działalności, jeżeli prowadziliśmy ją wcześniej lub od zawieszenia, nie odprowadzamy składek do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, odprowadzamy tylko składkę zdrowotną, która wynosi około trzysta sześćdziesiąt złotych z czego, co z tego co pamiętam. Dodatkowo mamy jeszcze coś takiego jak preferencyjne składki. Czyli jeżeli wykorzystamy tę naszą ulgę na start, to przez kolejne dwa lata możemy opłacać nasze składki na ubezpieczenie społeczne od tak zwanej preferencyjnej podstawy wymiaru składek, czyli od zadeklarowanej kwoty nie niższej niż trzydzieści procent minimalnego wynagrodzenia, czyli w naszym przypadku aktualnie, czyli trzydzieści procent od dwóch tysięcy sześciuset złotych brutto, bo taką mamy minimalną, a po tych kolejnych dwóch latach jest sześćdziesiąt procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, czyli sześćdziesiąt procent z dwa tysiące sześćset złotych brutto. Dodatkowo mamy coś takiego, taką, taką preferencję jak mały ZUS Plus, który mówi nam o tym, że będziemy odprowadzać składki do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w zależności od tego, w takiej wysokości, w zależności od tego, jaki uzyskamy dochód. Więc to też będzie dla nas odciążenie, bo jeżeli będziemy mieli niski dochód, no to wtedy te składki będą automatycznie niższe.
Przechodzimy sobie teraz do spółki cywilnej. Jeżeli chodzi o spółkę cywilną, to tak naprawdę musicie sobie kojarzyć ją z tym, że jeżeli chcemy prowadzić biznes ze wspólnikiem, to tak naprawdę najprostszą formą do tego będzie spółka cywilna. Zaletą tej formy działalności jest niski koszt zatrudnienia, czy też możliwość prowadzenia uproszczonej księgowości. Wspólnikami w przypadku spółki cywilnej może być kilka fizycznych osób, na przykład pan, który robi tynki i pan, który robi, który muruje, czyli pan murarz, ale też mogą być na przykład dwie spółki, dwa przedsiębiorstwa, które chcą założyć spółkę cywilną. Do założenia spółki cywilnej nie jest wymagany żaden kapitał. Spółka cywilna podlega pod kodeks prawa cywilnego i ona nie może być przekształcona w żadną spółkę prawa handlowego. Majątek spółki cywilnej jest majątkiem wspólnym wszystkich wspólników. A za długi wszyscy wspólnicy odpowiadają solidarnie całym swoim majątkiem, w tym majątkiem również osobistym. Solidarnie to znaczy w równej wysokości. Aby spółka cywilna powstała, przyszli wspólnicy muszą zawrzeć między sobą umowę. Ważne jest to, że taka umowa może być spisana w takiej zwykłej formie pisemnej, która nie wymaga w ogóle udziału notariusza. Umowa spółki musi wskazywać cel jej działania, czyli po co tą spółkę zakładamy. I teoretycznie osiągnięcie tego celu powoduje wygaśnięcie spółki, ponieważ tak jakby umowa została wykonana. I to jest jedna z podstawowych różnic między spółką cywilną a spółkami prawa handlowego. Spółka cywilna nie jest przedsiębiorcą. Status przedsiębiorcy muszą posiadać wszyscy wspólnicy spółki cywilnej. Czyli jeżeli, czyli tak, sama spółka cywilna jakby nie podlega rejestracji w K, ani w K R S, ani w Centralnej Ewidencji Informacji Działalności Gospodarczej. Rejestracji podlegają wspólnicy, czyli jeżeli dwóch panów murarzy chce założyć spółkę cywilną, to każdy z nich musi indywidualnie zarejestrować się w Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej. W przypadku spółki cywilnej każdy wspólnik reprezentuje spółkę i każdy wspólnik ma prawo do zysku, który ta spółka osiągnęła w wysokości, która jest, będzie, znaczy, którą sobie jakby umówią się w, w umowie na nią. Czyli jeżeli na przykład umówią, zapiszą sobie w umowie, że jeden wspólnik będzie dostawał czterdzieści procent zysku, a drugi sześćdziesiąt procent, to to jest w porządku, bo tak stanowi umowa. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj powiedziałam, jest dosyć jasne. Jeżeli będą jakieś pytania, to oczywiście pytajcie, czy to w komentarzach, czy yy, przez Messengera na przykład. Dziękuję za uwagę.